Witam. Kolejny filmik. Ktoś w filmie zasugerował mi w komentarzach, żeby pokazać Wam, jak wygląda moja szklarnia. Dlatego dzisiaj postanowiłem nakręcić taki filmik i pokazać Wam, jak ta szklarnia wygląda. Objadę moje rośliny. Tutaj jest mango roczne. No, bardzo ładny przyrost w tym roku. Tutaj widać od tego miejsca w ciągu tego sezonu tyle przyrosło. Mega. Mała Waszyngtonia. Mimoza wstydliwa, która się w tym roku bardzo, bardzo rozbujała. Nawet kwitła przez pewien okres czasu, ale widzę teraz już te kwiatki pozamierały. Tutaj pod lampą pokażę Wam zresztą. Mam wysianą miechunkę. Wzeszła tydzień temu. Na razie nie za duża, ale rośnie. Rośnie, rośnie. Moja Waszyngtonia wypuszcza kolejny liść. Figa, która jeszcze nie owocowała. Obciąłem ją w tym roku, bo szła na rekord wysokości. W tej chwili ma z metr osiemdziesiąt, a już dobre pół metra ją skróciłem, bo mi zaczęła tutaj tego skośnego dachu dotykać. Bananki, musabasio, strelicje. Ta akurat, którą tam widać, to jest ta strelicja biała Nikolaj. Natomiast mam jeszcze królewską, ale zupełnie malutką. Nie ma czego co pokazywać. Tam między doniczkami sobie rośnie. Cavendish Dwarf. Tutaj ta roślinka, która się tak bujnie pnie aż po sam dach, to jest marakuja z pesteczki wysiana w ubiegłym roku. I zobaczcie, jak opanowała szklarnię. Każdy słupek, każdy filar jest porośnięty. Nie miała kwiatów w tym roku. Ale mam nadzieję, że w przyszłym roku dochowam się jakichś owocków. Tam na oknie wysoko, tam jest karambola. W tej chwili ma około metra wysokości. Po jednym sezonie. Papajki, które też już są ładne z zeszłego roku. Tutaj mam pod nogami taki egzemplarz jednoroczny.
Nie jest za gruby ten pieniek, ale jedną zimę przezimowały i jest duża szansa, że i tą zimę przetrwają. Pogubiły trochę liści, co prawda, ale odbiły bujnie. Tam mam szorstkowca kupionego w promocyjnej cenie w jednym z budomarketów za symboliczne sto złotych. Jak się wziąłem za przesadzanie, to się okazało, że nie ma żadnej bryły korzeniowej. Jest taki kikut oblepiony mokrą gliną. Resztki korzonków, które zaczynały gnić. No i obczyściłem to wszystko, obmyłem. Dałem porządną ziemię z worka, przepuszczalną. No i mam nadzieję, że mi ruszy. Musi się ukorzenić, da mi trochę czasu. Kokos też bardzo ładny przyrost w tym roku. Wypuścił mi tego dużego liścia, którego teraz pokazuję. To jest wypuszczony od zera praktycznie w tym sezonie. Monstera, alokazja malutka. Tutaj już czypnąłem figę, próbuję ją ukorzenić. Figa jest bardzo łatwo ukorzenić, także jest duża szansa. Nie martwię się, że coś pójdzie nie tak. Kolejna strelicja Nikolaj, która puszcza liścia. Mają tu ciepło, także nie ma problemu. O, tutaj następny się listek zawija. Mam nadzieję, że mi w tym roku chociaż jedna zakwitnie. Alokazja zebrina, która w tym roku się tak rozhulała, że hej. Kolejny kokos, ten troszeczkę wolniej rośnie. Nie wiem, czym to idzie. Mam parę fig na krzaku jeszcze niedojrzałych. Podejrzewam, że już w tym roku nie dojdą. Nie dojrzeją. Daktylowiec kanaryjski, który też widać, że żyje. Cały czas rozwija listki. Kolejny szorstkowiec, troszkę mniejszy, ale ten za to jest bardziej aktywny. W tym sezonie wypuścił mi trzy listki. Te zeszłoroczne obciąłem, bo mi wiatr niestety na dworze połamał. Także musiałem je obciąć. Tam na górze mam liwistonię, która się cudem uchowała, bo wiecie jak, w jakim stanie liwistonie sprzedają w tej chwili w Biedronkach czy, czy innych tam marketach spożywczych. Ładnie wygląda w sklepie, a jak się do domu przywiezie, to wszystko zaczyna albo gnić, albo pleśń zżerać. Także ta jest jedyna z trzech zakupionych, która przetrwała. Mam tu jeszcze jedną. Stożek wzrostu niby żyje, ale nie mam pojęcia, czy z, czy z tego coś będzie. No. Ma dobrą ziemię, ma ciepło. Nie podlewam jej zbyt, zbyt obficie.
Także mam nadzieję, że, że się uchowa. Kolejny daktylowiec kanaryjski, też kupiony w spożywczaku. Ten cykas mi w tym roku w ogóle nie wypuścił ani jednego liścia. Nie wiem czemu. To są wszystko liście zeszłoroczne. Zobaczymy. Damy mu czas. Najwyraźniej przesadzanie do donicy spowodowało, że nie wypuścił nowych liści, tylko pewnie korzenie poszły. Monstera. O, a tutaj czerymoja. Jabłko budyniowe z pestek. Bardzo się rozhulało. W tej chwili drugi sezon. Będę musiał je pewnie poprzesadzać do pojedynczych doniczek. Dwa, cztery, sześć, siedem sztuk. Ale daje radę. Nie jest jakąś wrażliwą rośliną. Gdzieś czytałem na forum kiedyś, że jest bardzo trudna w uprawie, wymagająca, natomiast ja mam inne zdanie. Daje radę w naszych warunkach. Jest dość nieregularnie podlewana, powiem szczerze. I rośnie. Cały czas są nowe przyrosty. O, takiej palmy nikt z Was nie ma. To jest palma narysowana przez moją sąsiadkę. <laughs> Kolejny cykasik. O, i taką sobie tu małą szklarenkę. Aha, jeszcze jedna rzecz, bardzo ciekawa. Salak. To jest również palemka wyhodowana z pestki. Nie wiem, czy tu do niej sięgnę. Kurczę, w każdym razie bardzo ładnie rośnie, wypuszcza systematycznie nowe liście. O, a teraz Wam pokażę, jak ta moja szklarnia w środku wygląda. Konstrukcja jest z szyb i z płyty O S B ocieplonej w środku wełną piętnastką. Natomiast na zewnątrz pokażę Wam zaraz, szklarnia jest wyłożona blachą czarną. O, tak to wygląda z zewnątrz. Taka stodoła. A tutaj szyby z odzysku, które pozyskałem dzięki uprzejmości mojego znajomego.
Tak. Wracamy do środka. Planuję w przyszłości sobie dostawić jeszcze do tej szklarni, która już jest tutaj, kolejną, takie przedłużenie, tu w tym miejscu, gdzie jest ta kupa żwiru. Mniej więcej gabarytowo to samo. Natomiast y, ta kolejna szklarnia już będzie w pełni całkowicie z poliwęglanu. Konstrukcja, zobaczymy, czy z jakichś profili aluminiowych, czy z drewna, to jeszcze nie, nie zastanawiałem się nad tym. Tutaj mam kolejną kępkę Waszyngtonii. Tylko że widzę, że mi kurczę pleśń chyba na jeden liść weszła. Muszę wypryskać topsinem. O, zobaczcie. Te czerymoje są zupełnie zaniedbane, zapomniane przeze mnie. Rzadko je podlewam, a mimo to rosną jak najęte. Tutaj mam kilka anturium eksperymentalnie wsadzonych w grunt i powiem wam, że sobie radzą. Kany. No i to by było na tyle. Aha, jeszcze jedna rzecz, bo wprowadziłem pewne poprawki w moim piecyku. Stwierdziłem, że rurę, która w poprzednim filmie widzieliście, była w środku zawinięta w kształt spirali, po prostu wymontowałem. Teraz jest dużo lepszy efekt, jeśli chodzi o grzanie powietrza w tej rurze wychodzącej z piecyka. I myślę, że docelowo to już tak zostanie. Powietrze jest doprowadzone ku dołowi, natomiast do góry grawitacyjne to ciepłe powietrze przy pomocy tego wentylatorka tam pod samym dachem jest zatłaczane. I tak to wygląda. Nie, przepraszam, ciepłe powietrze to idzie ku dołowi, z góry idzie zimne. Popieprzyłem oczywiście coś. No nieważne. Także to by było na tyle. Postaram się systematycznie jakieś filmiki wrzucać, pokazywać Wam, jak te moje roślinki rosną. Dziękuję za oglądanie. No i życzę Wam miłego dnia. Cześć.